Kato got wings.
Wyprawia.
<laughs> Jeżdżę sobie. Ej, tak właśnie wyjechałem i myślę sobie, może cię spotkam.
No.
I patrzę, autobus.
Akurat mnie spotkałeś.
I autobus jechał. I tak myślę sobie, no to zapierdalam po szkołę i cię poszukam.
Butek będzie kupował drugi moto.
Jaki?
Na ulicę.
Zastanawiam się, czy kupić.
Nie wiem, czemu on nie chce sobie kół po prostu dokupić.
No bo
Przecież wiesz, jak dojebanie
Ale przecież...
ja chcę w teren jeździć i ten.
Aprilia wygląda na supermoto kołach?
Przecież widzę.
Dojebanie wygląda Aprilia.
A to nie lepiej by było ten, wziąć do Aprilii Supermoto Opony, a kupić i Crossa? Jeszcze do tego?
Właśnie.
A w sumie tak, bo...
Kupiłbyś sobie chłopie SX-a 125, byś popierdalał po polach. Każde podjazdy byś robił.
Tylko mi nie chodzi o to, żeby dwa te kupywać. Bo to w chuj będzie palić.
No ale z Kerosulem do takiej pojemności nigdzie nie podjedziesz zbytnio.
No to właśnie, to bierzesz se.
Ale kto mówił, że 125 chce kupić?
No właśnie. Jak Crossa to można kupić i kurwa 450.
Tego.
Zwolnili nas z
Znaczy,
Racja.
lekcji w ogóle.
każdy może mówić, a kupuj to. A to kurwa trzeba mieć finanse.
No tak. Tobie TZR-kę proponują?
No.
Ale Yamaha, Yamaha.
ZRK?
No. Ale to jebane, żeby zrobić, wziąć tą TZR-kę i wsadzić do niej silnik od R125. Słuchajcie, dojebanie by wyglądała.
No. Według mnie ta TZR-ka wygląda bardziej jak większa pojemność, ale R-ka mi jak się bardziej podoba, bo jest taka smukła, taka fajna.
Towa taka.
No. Nie, jest.
A, trochę mało.
Nie, no jest.
Chłopie.
2125.
A nie, to ja mam więcej od 300.
125.
O 300? Aha, no.
No.
Ale ty jedziesz po tych, ale ty...
Ty nowego kupiłeś, co nie?
Co?
Nowego kupiłeś.
1000 kilometrów miał przyjechanych.
A, no to dlatego, kurde.
Ale ty jeździsz też po terenach, tutaj, czyli w ogóle.
Ja tylko po terenach jeżdżę.
No właśnie.
Chociaż tak o 20, o 21 to tak sobie czasami wyjeżdżam na drogę sobie pojeździć.
Tylko, no, tylko.
Ale...
Czy już zdjąłeś?
A, on ma przykręcone normalnie, nie to co ja.
Zdjął przecież, ostatnio widzieliśmy go.
Bo ja miałem na tym plastiku.
A.
I się, jak kurde po dziurach jeździłem, to się oderwało.
Wypadała?
Wszystko jest. Błotnik też.
Jak ja nie jeździłem wam.
Błotnik też.
Okleine macie tylko inne.
Się odkleja już wszystko.
A przód wygląda tak samo.
No. Silnior identyczny. No, nawet osłonka na dół jest ta sama.
Tu na drugą osobę masz, kurde, lepiej.
Czego? Ty masz lepiej.
Bo tu się, kurde, siedzenie lata.
A, rzeczywiście.
Też tak lata.
Ale ładna ta Aprilia jest.
Ale ja po prostu musiałem wziąć tak, kurczę, tu to jest ten kluczyk i tak wziąłem to jeb i tak zaskoczyło.
No jest większe, jest. Opony są ciul większe. Ty nie masz obniżonego zawieszenia.
Jak ja tym dawno nie jeździłem. Ale to jest inna firma.
Ta, ale to jest na tej samej licencji. To jest to samo praktycznie.
Ale inna firma to trzeba coś zmienić.
No ta, no ta.
Żeby nie było.
Zainspirowali się. Ale to ważna jest prędkość.
Tym się rozpędziłem. Rozpędziłem się na tej drodze polnej tam. 80 na godzinę jechałem. I na tych kołach supermoto i tam jest ten piasek na końcu taki sypki.
No.
I nie, prawie nie wyhamowałem tam, prawie się poślizgnąłem. Ale jakoś dałem radę.
No daj do odciny, no daj. No dobra.
Nie.
Want too much time, bitch, you know already. I want it right now, little bitch, you know already. Want too much time, bitch, you know already. I want it right now, little bitch, you know already. Them niggas not no dogs, they some fish. I'm playing with them birds like I'm Larry. We right by the curb, they can't tell it. Yeah. I'm smoking on them herbs, you be smoking. This bitch I got all orange like a fuck. My bitch, she said she wanted it, was cheap. We got them on the block, we talk to smoke. You push up to this spot, just smoke. Free all the young niggas, free on me. Free all the young niggas, free my cousin. Pussy ass niggas always bluffing. Pump fake, nigga, you ain't tough. I swear to God, I told that bitch I'ma hit that boy. I swear to God, you play with pussy, I don't play with boy. You come round by my game, we gon' let them bullets fly. I been sipping on codeine, I got pink eyes. 2, 2, 3 gon' hit him up, he done got hypnotized. I done made a meal on a white tee, but I ain't franchise. These niggas Be the new bitches, they just did right. I done called her to the hotel, she left me paralyzed.
Zapomniałem.
I wanna take my time, little bitch, you know I'm ready. I want it right now, little bitch, you know I'm ready. I wanna take my time, little bitch, you know I'm ready. I want it right now, little bitch.